Pani zdaje się chce się tutaj w coś ubrać. Czego pani szuka?
Płaszcza wiosennego.
I znalazła pani?
No, troszeczkę muszę dietę zastosować, poćwiczyć, to wtedy może zabiorę.
I muszę panu powiedzieć, że od wielu lat niestety szyję na miarę, choć bardzo nie lubię tych wszystkich przymiarek, tych miar, tych poprawek i tak dalej, bo nie mogę znaleźć na siebie gotowej odzieży. Po prostu jestem facet, można powiedzieć, nietypowy. Jeżeli przyjdę do sklepu, no to zwykle coś, albo spodnie za krótkie, albo rękawy za długie, albo w barach, że tak powiem, za szeroko czy za wąsko. No i nigdy nie mogę kupić coś gotowego. I dlatego bym bardzo życzył sobie, że może wreszcie nasz przemysł odzieżowy pomyślał o tych nietypowych, żeby ta odzież bardziej jakoś pasowała, żebyśmy mogli wreszcie przyjść do sklepu, nabyć coś i wyjść ku radości z nowym jakimś sprawunkiem pod pachą.
Prezentujemy sylwetkę D. Proszę zwrócić uwagę na sposób ubrania pana w tej sylwetce. Ubranie dwurzędowe, zapinane na dwa guziki, a mimo to wydłuża sylwetkę. W plecach jeden, jedno rozcięcie.
A jednak są ubrania dla tęgich panów, którzy mają najwięcej kłopotów z konfekcją.
Kontraktują zakłady w Bytomiu.
Inni też znajdą tutaj coś dla siebie. Ale to jeszcze nie jest sklep, to są dopiero targi odzieżowe, czyli przemysł oferuje, handel wybiera i kupuje. Różnorodność prezentowanych modeli i rodzajów odzieży świadczy o tym, że przemysł chce nas jak najlepiej ubrać. Przemysł odzieżowy postanowił skończyć z pojęciem klienta nietypowego, pragnie zadowolić wszystkich i są ku temu wszelkie dane. Dotychczas teoretyczna możliwość ubrania się w konfekcję wynosiła dla pań trzydzieści pięć procent, obecnie wzrosła do siedemdziesięciu pięciu procent. I jest to liczba zupełnie realna. Dziś już wiadomo, ile na przykład trzeba uszyć sukienek na sylwetki smukłe, a ile na tęgie. Stało się to dzięki badaniom antropometrycznym, które pozwoliły ustalić, ilu nas jest szczupłych, tęgich, niskich i wysokich. Na tej podstawie opracowano dokładne tabele rozmiarów odzieży. Projektanci bacznie obserwują, co dzieje się w stolicach mody światowej. Nie kopiują niczego dosłownie, tworzą polską modę, która uwzględnia obok aktualnych tendencji także nasze tradycje i upodobania.
W konfekcji męskiej przemysł również lansuje nowe wzornictwo. Chce ożywić jednostajną szarość naszych ubrań. Usiłuje przekonać swoich odbiorców, że garnitur nie musi być koniecznie gładki i koniecznie granatowy. osiemdziesiąt pięć procent mężczyzn może już dziś ubrać się w konfekcję. Mówimy tutaj o tabelach, procentach, rozmiarach, ale jak się ma w tym wszystkim zorientować zwykły klient, gdzie znaleźć siebie w tym gąszczu znaków i symboli? Spróbujemy to pokrótce wytłumaczyć. Każdego krawca interesują przede wszystkim trzy podstawowe wymiary klienta. Wzrost, obwód klatki piersiowej, obwód pasa, a u kobiet obwód bioder. Przemysł szyje dla klienta masowego, musi więc przewidzieć szereg wariantów. Różnimy się przecież między sobą nie tylko wzrostem, ale także tuszą. Badania antropometryczne wyodrębniły cztery podstawowe sylwetki. Sylwetkę A, czyli szczupłą, B średnią, C krępą i D tęgą. Podane u dołu liczby informują, jaki procent mężczyzn w naszym kraju odpowiada poszczególnym sylwetkom. Teraz wystarczy znać tylko swoje wymiary, żeby na podstawie danych z etykiety handlowej znaleźć odpowiednią dla swojej figury odzież. Kolejność danych na etykiecie jest następująca. Wzrost, obwód klatki piersiowej, obwód pasa i typ figury. Podobny podział na cztery podstawowe sylwetki zastosowano również w odniesieniu do kobiet. Liczby u dołu informują, jaki procent kobiet przypada na poszczególne sylwetki. I tutaj potrzebna jest znajomość swoich wymiarów, żeby móc je bez trudu odszukać na etykiecie. Kolejność jest ta sama: wzrost, obwód klatki piersiowej, obwód bioder i typ figury. Producenci odzieży projektują więc, kroją i szyją dokładnie w oparciu o tabelę rozmiarów. Trudno tu zresztą mówić o szyciu w tradycyjnym znaczeniu, skoro maszyny, agregaty i automaty wypierają z naszych zakładów igłę i nożyce. Każdy rok przynosi coraz doskonalsze rozwiązania technologiczne, niemożliwe do wprowadzenia poza przemysłem, na przykład klejenie niektórych elementów odzieży czy formowanie na specjalnych maszynach. A wszystko z myślą o tym, żeby gotowe ubranie leżało jak ulał.
Szycie na skalę przemysłową nie oznacza produkcji seryjnej według jednego szablonu na jedną przeciętną sylwetkę. Oto marynarka dla sylwetki C, spodnie dla sylwetek B i D. Tu najlepiej widać, jak różne rozmiary ujęte w tabelach przeistaczają się w gotowe wyroby dla różnych sylwetek. Przy odzieży niewymagającej dokładnego dopasowania do figury podział na sylwetki jest uproszczony. Na przykład w koszulach mamy tylko dwie grupy. C D dla figury krępej i tęgiej oraz A B dla figury szczupłej i średniej. Niezależnie od tego dla sylwetki średniej wprowadza się nowość w postaci tak zwanej koszuli pasowanej. W odniesieniu do płaszczy damskich i męskich również przyjęto podział tylko na dwie grupy. A B dla sylwetki szczupłej i średniej oraz C D dla sylwetki krępej i tęgiej. Informacje o typie figury oraz dokładne wymiary zawarte są na etykietach. Spraw, o których winien wiedzieć klient, jest więc sporo. Co robić, żeby wędrówka po sklepach była krótka i owocna? Przede wszystkim trzeba znać swoje trzy podstawowe wymiary: wzrost, obwód klatki piersiowej, obwód pasa czy bioder. Konfrontacja własnych danych z symbolami na etykiecie powinna sprowadzić przymiarkę w sklepie do zwykłej formalności. W chwili obecnej przemysł produkuje odzież w czterystu osiemnastu podstawowych wielkościach. Oznacza to, że każdy, od dziecka do osoby w sile wieku, niezależnie od wzrostu i tuszy, powinien znaleźć w sklepie odpowiedni dla siebie ubiór we wszystkich rodzajach odzieży, czy to będzie koszula, bluzka, sukienka, garnitur czy płaszcz. Trzeba zatem znać swoje wymiary, żeby móc wybierać wśród rozmaitych modeli, wzorów tkanin i kolorów. Ubieranie się w konfekcję jest prostsze i tańsze niż szycie na miarę. Przemysł oferuje odzież dla wszystkich. Warto skorzystać z tej oferty.